Idealny latawiec.
Wybór latawca jest wybrany nowy. Dzień dobry, witamy. To jest nasz mały pomocnik, który nadzoruje.
Możesz mi zaufać. Na posterunku.
Wiatr dmuchał coraz mocniej. Uhuhu, bez asekuracji się nie obejdzie. Na szczęście nic się nie stało. Całe zdarzenie obserwował bacznie mąż.
Ale rypło.
Musimy zmienić latawiec na coś mniejszego i możemy iść dalej z progresem już na desce. I tak krok po kroku porobiliśmy kilka prób. Jeżeli to opanujesz, to kolejnym krokiem jest już pływanie na kajcie. I to jest przed tobą, Ania.
Jest naszym dobrym duszkiem tutaj.
Okej.
<laughs> Patronem dzisiejszej lekcji.
A miał na imię Jackie. A co najważniejsze,
Szczęśliwa.
do zobaczenia na kolejnych zajęciach.